Czy da się zbudować komputer z R T X-em trzydzieści siedemdziesiąt za dwieście złotych? Cóż, no nie, chyba że nakupimy zdrapek i nam się poszczęści. Da się natomiast zainwestować te dwieście złotych w okazje znalezione na portalach aukcyjnych takich jak O L X czy Allegro. Odsprzedać z zyskiem, kupić nowe, odsprzedać i tak w kółko i w kółko, aż w końcu będziemy w posiadaniu wymarzonego komputera. Takiego właśnie wyzwania podejmę się w tej serii. Spytacie, czy nie łatwiej by było pójść do zwykłej pracy? Pewnie tak, ale to żadna zabawa. Jednak zanim zaczniemy, przedstawię Wam zasady wyzwania. Kupując części muszę uwzględnić koszt ich wysyłki bądź paliwa w przypadku odbioru osobistego. Analogicznie, gdy sprzedam coś na Allegro, od zysku muszę odliczyć prowizję, dopłaty smart i tym podobne. Jeśli któraś z zakupionych części okaże się niezgodna z opisem, bądź zepsuje się u mnie, trudno, muszę sobie z tym poradzić. Mogę korzystać jednak z dóbr własnych celem czyszczenia i testowania kupionych części. I w zasadzie to tyle, zaczynajmy. Już w pierwsze pięć minut poszukiwań okazji to pierwszego odcinka ukazał się moim oczom procesor i pięć siedem tysięcy sześćset K w cenie stu złotych. Oczywiście stan nieznany. Sprzedawca miał też wystawioną płytę główną B dwieście pięćdziesiąt od ASRocka w cenie czterdziestu złotych, również w stanie nieznanym. Jak nie trudno się domyślić, w stanie nieznanym to najczęściej po prostu ładna nazwa na uszkodzony. Jednak postanowiłem zaryzykować, by potencjalnie w miarę szybko przeskoczyć na wyższe kwoty. Po krótkiej rozmowie ze sprzedającym udało mi się znegocjować cenę do stu dwudziestu złotych, a więc stu trzydziestu złotych z przesyłką O L X. Przyszła pierwsza paczucha w naszym challenge'u. Piękny wentylatorek. Zobaczymy, co my tu mamy. Jest trochę otwarte, ale przysięgam, że...
Zerknąłem tylko.
Powiem wam, że no, może być różnie. Mamy tutaj nasz procesorek. Opakowanie się trochę lepi, co jest niepokojące. Yy, tak, zapakowany jest w papierek, czyli najlepiej jak można, oczywiście. Wyciągniemy go sobie i zobaczymy, co w trawie piszczy. Na jedną rękę muszę tu manewrować, ale nie szkodzi. Okej, dostaliśmy w gratisie zeszycik od Polaka. Jest sam procesor, który ma wygięty róg i to dość konkretnie.
Jest zbananiały. Yy, widać to? Widać. Więc to już nie świadczy dobrze. Może będzie trzeba zrestartować challenge. Ale jeszcze, jeszcze się nie poddajemy. Płyta główna, jeśli będzie sprawna, zwróci nam zakup. A wcale nie jest przesądzone, że procek nie działa. Chociaż jakiś debil go instalował. Płyta główna wygląda równie źle, jeśli nie gorzej. Yy, I to ze zdjęć wiem, a zobaczymy jak w realu. Wyciągniemy ją tu sobie. Głośniczek. Jednak, jednak było warto zapłacić za to sto trzydzieści złotych. Jest maskownica elegancko. Miejsce na biurku się kończy, ale damy sobie radę. Są instrukcje, jest cały zestaw. Możemy zobaczyć teraz piny. Przypuszczam, że jest to jedyne uszkodzenie na tej płycie głównej. Może nie jest, kurde, złamana w pół jak procesor, to już będzie dobrze. No, wygląda to co najmniej źle. Czyli adekwatnie do ceny. Naprawa jest możliwa. Zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie. To jest nasze narzędzie zbrodni. Dentystyczny cosiek. Nie pytajcie, skąd go mam. Spróbujemy sobie naprawić te piny, co nie jest łatwe z kamerką i lampką nad socketem. Powiem tyle.
Również napięcie. Nie ma problemu. Gdzie jest natomiast problem, to pin brakujący gdzieś w tym rejonie. Albowiem, jak sobie policzyłem, jest to jeden z tych pinów. Tak więc może nam nie działać yy, jeden kanał pamięci. De facto raczej na pewno nie będzie działał, o ile cokolwiek będzie działać. Niedługo to sprawdzimy. Jest też pasta wszędzie na tych pinach, nie tylko na pinach, również w innych miejscach. No ale trudno, co zrobić. Spróbujemy na razie.
Pudełeczko fajne, fabryczne. Naprawdę wygląda to dobrze. Yy, płytę główną postaram się sprzedać za sto złotych. Procesor za około trzysta, żeby nie czekać za długo na jakieś oferty. I do następnego odcinka.